Cześć, witajcie, tu SilverStacker kropka p l. Witam na kanale Srebro dla Zuchwałych, czyli SilverStacking po polsku. Coraz częściej w komentarzach pod filmami, ale nie tylko w komentarzach, również na mailu czy, czy poprzez Facebooka, otrzymuję od Was pytania na temat różnych aspektów dotyczących srebra fizycznego. Dlatego też postanowiłem nakręcić film, w którym odpowiem na najczęstsze pytania, które pojawiają się właśnie w tych komentarzach. Zapraszam na odcinek. Jakiś czas temu wspominałem Wam o zamiarze zrobienia właśnie takiego odcinka, w którym będę odpowiadał na pytania od Was. Z Waszych pytań i, i sugestii też powstało w przeszłości kilka odcinków, a na kilka nowych mam już pomysły. Także bardzo Wam dziękuję za te wszystkie sugestie właśnie. To jest Wasz ogromny wkład tutaj w rozwój tego mojego kanału. Na dziś natomiast przygotowałem odpowiedzi do kilku pytań, które pojawiają się najczęściej w Waszych właśnie komentarzach. Oczywiście staram się na bieżąco odpowiadać na Wasze komentarze, ale te odpowiedzi trafiają do, do znikomej części widzów i, i stąd też co jakiś czas pojawia się to pytanie ponownie. Dlatego też postanowiłem, że te właśnie najczęściej powtarzające się pytania zbiorę tutaj w jeden odcinek, właśnie w ten odcinek, by mógł on trafić do, również do nowych widzów. Nim jednak zacznę, to chciałbym bardzo gorąco podziękować Wam za ostatnie subskrypcje. Przez październik i listopad, czyli od czasu, gdy osiągnęliśmy poziom pięciuset subskrypcji na kanale, przybyło nam prawie kolejnych trzystu subskrybentów, a odcinki biły moje wewnętrzne takie rekordy oglądalności. Nie wiem, czy jest to związane z jakąś zmianą promowania takich właśnie kanałów na YouTube'a. Myślę, że z pewnością wkład w ten wynik ma też pan Nacocito, który wspominał o srebrze dla zuchwałych w jednym ze swoich materiałów. Jeszcze raz wielkie dzięki za to. Jeśli ktoś z Was jeszcze o tym panu nie słyszał, to polecam jego kanał o zakupach srebra. W tym momencie ten przyrost nowych widzów, nowych subskrybentów tak troszeczkę złagodniał i powrócił do tego, co mieliśmy wcześniej i do tego właśnie wcześniejszego rytmu. Niemniej jednak bardzo się cieszę, że pojawia się tutaj coraz więcej nowych osób, a także to, że obecni widzowie oczywiście nadal tu zaglądają, by sprawdzić, co słychać u Silverstackera. Dziękuję Wam wszystkim za to i miejmy nadzieję, że już niedługo uda nam się osiągnąć wynik czterocyfrowy. Wróćmy jednak do tematu odcinka. Pierwszym, a zarazem najczęstszym pytaniem, jaki dostaję od Was, to u którego dealera kupuję monety bulionowe i premium. Oczywiście odpowiedź jest trywialna, kupuję monety u najtańszego. Oczywiście wypadałoby Wam podać, kto jest tym najtańszym dealerem, lecz ja z uporem maniaka migam się tutaj na wszelkie możliwe sposoby, by na to pytanie nie odpowiedzieć wprost. Powodów na to jest kilka. O ile na, na takie pytanie, które dostaję gdzieś na wiadomość prywatną, To do tej pory odpowiadałem bezproblemowo. Tak inaczej sprawa wygląda tutaj w komentarzach do moich filmów lub, lub w samych filmach. Przede wszystkim nie chcę być tutaj posądzony o jakieś robienie komuś darmowej reklamy, czy też może naganianie klientów. Poza tym taka informacja zawarta w filmie zostałaby w internecie na dłużej. I gdyby w międzyczasie coś się zmieniło tutaj na rynku, albo pojawiłby się ktoś nowy z lepszymi cenami, to ta informacja stałaby się bezwartościowa i wprowadzałaby tylko innych w błąd. Dlatego też staram się unikać właśnie mówienia tego w filmach. Na szczęście każdy z Was może łatwo to sobie oczywiście sprawdzić, korzystając z internetu, na przykład poprzez wyszukanie dowolnej nazwy monety bulionowej i porównaniu tych kilku czy kilkunastu sklepów online, które Wam wyskoczą. Proponuję oczywiście zwrócić uwagę na, na koszty przesyłek, ewentualny odbiór osobisty i macie już gotową aktualną listę właśnie tych sklepów najtańszych i, i łatwo będziecie mogli sobie wybrać, który z, z dealerów najbardziej Wam odpowiada. Ostatnio jak sprawdzałem, to nic się w tym temacie nie zmieniło i sklep, który od czasu do czasu pojawia się w komentarzach jako ulubiony, od dawna posiada bardzo korzystną ofertę tutaj na, na większość monet srebrnych i, i prawdę mówiąc życzę mu, żeby jak najdłużej trzymał właśnie ten poziom. A innym życzę, żeby być może zaczęli równać właśnie do naszego ulubionego sklepu. A tak przy okazji, jeśli którykolwiek z dealerów chciałby zostać sponsorem giveawaya na kanale i sprezentować monety czy kody rabatowe dla widzów, to oczywiście zapraszam do kontaktu najlepiej drogą mailową, gdyż jak na razie to jedyny sposób, który przychodzi mi do głowy na to, żeby nazwa jakiegokolwiek sklepu pojawiła się w kolejnych odcinkach. Kolejnym dość częstym pytaniem od osób, które zaczynają przygodę ze srebrem fizycznym jest, od jakich monet zacząć. Dróg i strategii, tak jak nieraz mówiłem, tutaj na gromadzenie srebra jest wiele i nie sposób tutaj wybrać zaraz na samym początku tej najbardziej optymalnej dla siebie. Sam nasz pomysł na srebro może w trakcie się zmieniać, a może też zajść taka sytuacja, że całkowicie zrezygnujemy z tego pomysłu. Dlatego też uważam, że na początku najlepiej skupić się na najtańszym możliwym do zakupienia srebrze, ale z zastrzeżeniem, że jest ono równocześnie popularne wśród innych zbieraczy. Pierwszą przyczyną przemawiającą za tym rozwiązaniem jest to, żeby płacić jak najmniejsze premium za nasze zakupy. Z jednej strony chodzi o to, by kupić jak najwięcej tego srebra za nasze środki, a z drugiej strony, żeby stracić jak najmniej, gdybyśmy jednak chcieli się wycofać i sprzedać nasz zbiór. Łatwiej znajdziemy klienta na przykład na monety obiegowe lub bulionowe niż na przykład na niskonakładową monetę premium. W tym drugim przypadku możliwe też, że jeśli chcielibyśmy to sprzedać w krótkim czasie, to musielibyśmy zejść z ceną, a wtedy nasza strata byłaby jeszcze większa przy takiej sprzedaży.
Dlatego też proponowałbym zaczynać od takich popularnych monet, które możemy kupić jak najbliżej ceny spotu. Za przykład mogą posłużyć choćby nasze popularne srebrne monety z P R L u. Mapka, Żołnierze, Olimpiada, czyli monety z lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt sześć. Można znaleźć chyba w każdym antykwariacie czy sklepie z monetami. I dobra cena za te monety to jest właśnie okolica spotu. Można również interesować się srebrnymi obiegówkami z innych krajów, bądź też na przykład bezpośrednio skupić się już na monetach bulionowych z czystego srebra. Pamiętać jednak należy, że pojawiają się falsyfikaty nie tylko monet premium, czy monet też bulionowych, ale właśnie przede wszystkim niektórych monet z P R L u, również też niektórych monet obiegowych, ale z tych, z tych starszych roczników, więc z takim troszeczkę większym premium, których raczej nie kupujemy w cenie spotu. Zalecałbym więc ostrożność przy zakupach z jakiegoś niesprawdzonego źródła. W pierwszych miesiącach stanowczo też odradzałbym zakupy jakichś właśnie niskonakładowych monet z wyższym premium. Tym bardziej, że jest tego na rynku coraz więcej i, i naprawdę coraz trudniej jest ocenić, czy, czy te serie, czy też pojedyncze monety mają szansę na wzrost wartości w jakichś najbliższych latach. Kolejną sprawą, która pojawia się dość często w komentarzach i w pytaniach oczywiście, są milk spoty. I mimo że był o tym odcinek w marcu tego roku, jeśli dobrze pamiętam, to wrócę do tego tematu jeszcze na chwilkę. Pada pytanie, czy milk spot jest wadą monety i czy ma to wpływ na jej cenę. I tu trzeba jednak sprawę rozgraniczyć, bo czym innym jest milk spot na bulionie czy monecie o dużym nakładzie, a czym innym jest ten właśnie milk spot na monecie z wysokim premium. W pierwszym przypadku nie powinniśmy się czymś takim przejmować, w mojej opinii oczywiście. Na bulionie jest to moim zdaniem zupełnie nieistotne. Poza tym nie jest też tajemnicą, że niektóre z mennic mają z takimi plamami większy problem niż inne mennice. Tak więc też powinniśmy to troszeczkę wcześniej sprawdzić przed zakupem, no i liczyć się z, z tym, gdy kupujemy te właśnie monety. Podobnie też podchodzą dealerzy, którzy nie uznają reklamacji związanych właśnie z milkspotami. Swoją drogą bardzo jestem ciekaw, czy nie patrzą oni również na nie w momencie odkupowania tych monet od klientów i, i traktują te monety na równi. Jeśli ktoś ma doświadczenie właśnie z taką sprzedażą, to, to zostawcie komentarz, bo z chęcią poznam, jak to wygląda. Odrębną sprawą tutaj troszeczkę moim zdaniem jest, są inne zabrudzenia, na przykład odciski palców, czy też może nawet rysy na monetach. Tu podejrzewam, że w przypadku bulionu i monet z wysokim nakładem stanowisko dealera będzie podobne jak przy milkspotach. Zaczynają się też właśnie pojawiać takie informacje gdzieś na stronkach.
że nie jest to, że nie jest to żaden błąd i, i nie jest to skaza na monecie. Ale na przykład już przy monetach z wyższym premium ja bym oczekiwał, że otrzymuję towar wolny od takich właśnie wad i, i, i zgłaszałbym to już po prostu jako reklamację. A z jakim skutkiem trudno mi powiedzieć, gdyż nie miałem jeszcze takiej sytuacji. Pod żadnym jednak pozorem nie, nie zalecałbym prób czyszczenia tych milk spotów czy odcisków palców na, na własną rękę. Słyszałem o różnych pomysłach, mniej lub bardziej inwazyjnych, ale z tego, co się orientuję, to, to nie są one skuteczne i doprowadzają tylko i wyłącznie do pogorszenia stanu monety. Srebro jest dość miękkim materiałem i nawet potraktowanie monety szmatką czy, czy gumką do mazania spowoduje powstanie rys na powierzchni monety, które z pewnością będą bardziej szpecić monetę niż, niż taki milk spot. Może doczekamy się kiedyś jakiegoś sposobu na to, by takie milk spoty usuwać, nie naruszając tej powierzchni monety, ale prawdę mówiąc nie robiłbym sobie zbyt dużych nadziei na to. Na kanale Srebro dla Zuchwałych od czasu do czasu pojawia się tak troszeczkę gościnnie temat złota. Poświęciłem mu kilka odcinków, pod którymi pojawiły się komentarze, w których zarzucano mi nieobiektywność i mówienie, że tylko srebro jest warte uwagi, a nie złoto. Tak więc chciałbym to troszeczkę przy okazji wyjaśnić. Kanał jest poświęcony srebru fizycznemu. Jest to temat wiodący w praktycznie każdym filmie. Dlatego też masa informacji dotyczy właśnie tego kruszcu. Co jednak nie oznacza, że moim zdaniem jest to jedyny słuszny kierunek. Odcinki o złocie pokazywały obecne zależności między nim a srebrem i starałem się wykazać, które z tych aspektów bardziej przemawiają w chwili obecnej za większym zaangażowaniem właśnie w srebro, ale jest to oczywiście tylko i wyłącznie mój punkt widzenia, więc może macie prawo jak najbardziej się z tym nie zgadzać. Nadal jednak podtrzymuję to, co powiedziałem w tamtych filmach i nie uważam, że te materiały były stronnicze i jakoś celowo umniejszały wartości złota. Samemu nie wyznaję zasady, że tylko srebro się liczy i nic poza nim, bo oczywiście jestem też zwolennikiem dywersyfikacji. Każdy organizuje sobie własne oszczędności czy kapitał inwestycyjny według własnych kryteriów i samemu dobiera sobie, jak bardzo zamierza angażować się tutaj w kolejne instrumenty. Srebro fizyczne jest właśnie jednym z tych kilku moich instrumentów, z których korzystam, ale na tym kanale zamierzam mówić głównie właśnie o srebrze, co nie oznacza, że, że uważam to za jedyną możliwość na inwestowanie swoich środków.
Tak więc mam nadzieję, że to rozwiało Wasze wątpliwości co do tamtych odcinków. Pamiętajcie, że, że kierujecie się tutaj własnymi przemyśleniami, a nie moimi. Ja mogę ewentualnie w paru rzeczach coś Wam nakreślić czy podświetlić. Te informacje, które mówię w filmach, nie tylko przy srebrze, złocie czy czymkolwiek innym, proponuję sprawdzać sobie samemu, również u innych, w innych źródłach. Tak więc ostatecznie decyzję podejmujecie wy. Jak najbardziej macie prawo skrytykować mnie za coś i uznać, że, że, że przesadzam, ale prosiłbym ewentualnie o uzasadnienie, a nie tylko suchy tekst, że, że mówię źle albo mówię głupoty, bo wtedy mam szansę się albo jakoś wybronić, albo przyznać wam rację. W innym przypadku po prostu takiej rozmowy nie będzie. Tak więc no, no myślę, że, że wyjaśniłem temat tutaj dotyczący właśnie tego złota. Złoto jest fajne, ale nic więcej o złocie nie będę mówił. Złoto, myślę, ze względu na, na wartość i tak dalej, to jest każdego indywidualna sprawa i, i, i nie zamierzam się jakoś mocno tutaj angażować na tym kanale również w informacje na temat złota. Mam nadzieję, że udało mi się wyjaśnić tutaj te kwestie nie tylko dotyczące złota, ale też, też odpowiedzieć na te pytania, które najczęściej się pojawiają w waszych komentarzach, co też oczywiście nie zmienia faktu, że nie mam nic naprzeciwko waszym pytaniom. Jak najbardziej zachęcam was do zadawania pytań i pisania komentarzy pod filmami. Zachęcam także do, do polubiania tych, tych filmów, które tworzę, jeśli te odcinki wam się podobają. A jeśli jesteście tu od niedawna i chcielibyście zostać na dłużej, to kliknijcie subskrybuj. Bardzo wam za to dziękuję i mam nadzieję, że w tym roku usłyszymy się jeszcze w jednym odcinku. Planuję materiał na, na kolejny i chyba właśnie ostatni odcinek w tym roku, ale to, to dopiero przed nami. A w dzisiejszym odcinku to niestety tyle. Więc bardzo wam za niego dziękuję, za, za to, że byliście tutaj, że obejrzeliście go do końca. Życzę wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego. Cześć.